You took my heart and you held it in your mouth. And with a word, all my love came rushing up. And every whisper, it's the worst, emptied out by a single word. There is a hollow in me now, me now, me now. So I'll put my faith in something I know. But I'm tired of hope when nothing's to hold. And it's hard to learn, and it's hard to love when you're giving me such sweet nothing, sweet nothing, sweet nothing. You're giving me such sweet nothing. It isn't easy for me to let it go, 'cause I've swallowed every single word and every whisper, every sigh eats away at this heart of mine. There is a hollow in me now, me now, me now. So I'll put my faith in something I know. But I'm tired of hope when nothing's to hold. And it's hard to learn, and it's hard to love when you're giving me such sweet nothing, sweet nothing, sweet nothing. You're giving me such sweet nothing.
And it's not enough to tell me that you care when we both know that words are empty air. You give me nothing.
All right. I wonder if you let me talk to you for a minute. Ah, yeah. I just want to interrupt your life for just a few minutes and tell you a little bit about what's going on with me. Inside the music, oh, there's a place where when people try to use you, when they try to abuse you, all you can find is the good. Come on, y'all. All right. Now let's see. If you keep doing what you've always done, then certainly you're going to get what you've always got. But there comes a time in everybody's life when you just have to move on. You have to move on. You have to go where things are taking you. Follow the road. Ah, everybody ain't going to want you to go. But you've got to decide for yourself that this is where life is taking you. This is where life is good.
This is where you belong. Woo! Come on now. You don't hear me. Ah, yeah.
Ze mną pan Marcin Pocięgiel, Sok-Pol. Panie Marcinie, dzisiaj wynik 3-3. Napsuli wam trochę przeciwnicy krwi.
No, trzeba powiedzieć, walka była zacięta. Jak powiedziałem wcześniej, no, trzeba wszystko uzbierać w lidze, remis się też liczy, też jest to jakiś wynik. Chłopaki myślę, że dali wszystko z siebie, troszeczkę tam rozrzucenia, ale jestem zadowolony z gry dzisiejszej.
Jakie nastroje przed przyszłą kolejką? Będziecie grać z IBM.
Myślę, że przyłożymy się do tego spotkania. Cały czas realizujemy swój plan, chcieliśmy wejść do pierwszej ligi, wywalczyć wszystko. Myślę, że ten ostatni mecz pokażemy, że zasłużyliśmy na tą pierwszą ligę i zwyciężymy.
Wspomniał pan tutaj już o zwycięstwach. Planujecie jakieś świętowanie tego tytułu?
No myślę, że tak, że gala jest dla zwycięzców, a my tutaj będziemy chcieli na pewno mocno to, co żeśmy zwyciężyli, jak można powiedzieć, no, żeby się uhonorować.
Ukoronować.
Dobrze, pani powiem.
Myślałem, że jesteście już w pierwszej lidze, tak?
No tak, no już mamy to, że już pierwsza liga i już mamy, snujemy plany, jak poukładać sobie tam dalszą grę.
Macie w swoim zespole indywidualności. Kogo by pan mógł wyróżnić?
No powiem, że z indywidualności na pewno bramkarza Zbyszka Dulbę, który zawsze jest, można powiedzieć, podporą naszej drużyny. Tomek Małota, jak widzimy wszędzie, gdzieś go widać na boisku. No i nie wspomnę, bo wszyscy zawodnicy tak samo zasługują na miano.
Gracie w Biznes Lidze od roku, jest to wasz najlepszy sezon.
No tak, w końcu awans do pierwszej ligi, to co dwa razy nam się nie udało, teraz przypieczętowaliśmy.